Prawo dla zdrowia. Podcast dla przedsiębiorców wykonujących działalność leczniczą. Ja nazywam się Bartłomiej Achler, jestem adwokatem i w każdym odcinku tego podcastu opowiem Ci, jak minimalizować ryzyka prawne w prowadzeniu biznesu leczniczego oraz jak sprawić, żeby prawo nie było dla Ciebie przeszkodą, lecz środkiem do realizacji wyznaczonych celów. Dzień dobry, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Dziś porozmawiamy sobie o jednym z mniej przyjemnych aspektów prowadzenia biznesu leczniczego. Generalnie powiedzieć, że prowadzenie biznesu to nie bajka, to nic nie powiedzieć. Codzienność polskiego przedsiębiorcy często przypomina raczej przypowieść z rodzaju tych, gdzie bohater przedziera się przez ciemną puszczę i w zasadzie nigdy nie wie, co na niego wyskoczy zza najbliższego drzewa. No a na końcu nie zawsze czeka garniec złota czy pół królestwa i ręka księżniczki. W działalności polskiego przedsiębiorcy prowadzącego działalność leczniczą w rolę zbója czy innej strzygi wcielają się często organy nadzoru i kontroli. Zatem, żebyś w tę podróż zwaną prowadzeniem biznesu leczniczego mógł wyruszyć w miarę dobrze przygotowany, no dziś powiem Ci, kto może kontrolować Twoją działalność. Jednak zanim zaczniemy, to pamiętaj, że tego podcastu możesz słuchać na stronie prawo dla zdrowia kropka p l w zakładce podcast oraz w aplikacjach Apple Podcast, Google Podcasts czy Spotify, jak również wielu, wielu innych przeznaczonych do słuchania podcastów. Jeszcze jedno zaproszenie. Zapraszam Cię do mojej nowo utworzonej grupy na Facebooku. Grupa nazywa się Działalność Lecznicza, Prawo, Biznes, Marketing, Rozwój. Jej głównym celem jest edukacja, wzajemne wsparcie we wszystkich sprawach związanych z prowadzeniem i rozwijaniem biznesu leczniczego. Będziemy rozmawiać o sprawach związanych z organizacją podmiotów leczniczych, o formach prowadzenia tej działalności, o marketingu, o relacjach z pacjentami i wielu, wielu innych sprawach interesujących dla właścicieli, menadżerów, pracowników podmiotów wykonujących działalność leczniczą. Jeżeli więc chcesz dołączyć do naszej grupy, to wpadaj śmiało, zapraszam Cię gorąco. Link zostawię w notatkach do tego odcinka. Tymczasem zaczynamy. Wśród organów, które mogą wpaść do Ciebie z kontrolą, wyróżnić można zasadniczo dwie grupy. Pierwszą z nich stanowią te organy, które w zasadzie kontrolują, czy mogą kontrolować każdego przedsiębiorcę.
Natomiast grupa druga to organy charakterystyczne głównie, choć nie tylko, dla właśnie podmiotów wykonujących działalność leczniczą. Tą pierwszą grupą w zasadzie nie będziemy się jakoś szczególnie dzisiaj zajmować, natomiast wypadałoby też o, o tej grupie kilka, kilka słów powiedzieć. Na pewno nie możemy zapominać o kontroli podatkowej. Przeprowadza ją zasadniczo naczelnik Twojego urzędu skarbowego, a celem takiej kontroli jest sprawdzenie, czy przestrzegasz przepisów prawa podatkowego. Czyli innymi słowy, czy prawidłowo rozliczasz się z fiskusem, czy składasz deklaracje podatkowe, czy odprowadzasz zaliczki na podatek, czy płacisz ten podatek w odpowiedniej wysokości we, we właściwych terminach, czy wszystkie czynności, które wykonujesz w toku prowadzonej działalności, zgłaszasz do opodatkowania. Więc to są tego rodzaju, tego rodzaju kwestie. Jest jeszcze tak zwana kontrola celno-skarbowa, która jest przeprowadzana przez organy celno-skarbowe i jej zakres jest w sumie dość zbliżony, natomiast uprawnienia organów są nieco szersze niż w przypadku tej, powiedzmy, zwykłej kontroli podatkowej. Natomiast w praktyce jej znaczenie dla podmiotów wykonujących działalność leczniczą nie jest wielkie, w związku z tym nie będziemy się tym specjalnie jakoś dzisiaj zajmować. Oczywiście ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Tu z grubsza również wszystko, wszystko jest jasne. W trakcie ewentualnej kontroli w Twojej firmie, w twoim, w twoim gabinecie, w Twojej klinice ZUS sprawdzi przede wszystkim, czy wywiązujesz się ze swoich obowiązków w ramach systemu ubezpieczeń społecznych, czyli na przykład, czy prawidłowo zgłosiłeś, zgłosiłaś do ubezpieczeń społecznych siebie, swoich pracowników, inne osoby, które podlegają takiemu zgłoszeniu, czy dobrze obliczasz składki na ubezpieczenie społeczne, czy je odprowadzasz w terminie i we właściwej wysokości. Generalnie wszystkie kwestie związane z wykonywaniem tych obowiązków w ramach systemu ubezpieczeń społecznych. Trzecim takim organem charakterystycznym dla w zasadzie wszystkich kategorii podmiotów prowadzących działalność gospodarczą na terytorium naszego kraju jest Inspekcja Pracy. Bo jeżeli zatrudniasz pracowników, to Inspekcja Pracy również może Cię odwiedzić. P I P najczęściej bada, czy legalnie zatrudniasz personel, czy, prze, czy przestrzegasz przepisów dotyczących zawierania umów o pracę, na przykład przepisów dotyczących umów na czas określony, czy wypłacasz pracownikom wynagrodzenie w terminie, czy nie naruszasz zasad dotyczących czasu pracy, czy płacisz pracownikom za pracę w godzinach nadliczbowych, czy przestrzegasz zasad bezpieczeństwa i higieny pracy. To są tego rodzaju kwestie. Oczywiście, jeżeli zatrudniasz personel z zagranicy, co ostatnio staje się praktyką coraz powszechniejszą, również w branży leczniczej, to P I P sprawdzi również, czy robisz to legalnie, czy dopełniłeś wszelkich, wszelkich procedur i formalności związanych z zatrudnieniem pracowników z zagranicy. No i wreszcie w tej grupie organów, które kontrolują, czy mogą skontrolować każdego przedsiębiorcę, znajduje się prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Za chwilę miną dwa lata od rozpoczęcia stosowania rodo i nie ma chyba placówki medycznej, która na pytanie, czy wdrożyliście rodo, nie odpowiedziałaby: oczywiście wdrożyliśmy. Tyle tylko, że pojęcie wdrożenia rodo bywa już na poziomie takim czysto praktycznym różnie interpretowane w, róż-, w różnych placówkach. No i w wielu przypadkach niestety polega to głównie na przygotowaniu podstawowej dokumentacji. Często bywa, że jest ona nawet niedostosowana do działalności leczniczej, na wpięciu tej dokumentacji do segregatora i na tym się całe wdrożenie kończy. I oczywiście dokumentacja jest ważna, zwłaszcza że mamy w rodo tak zwaną zasadę rozliczalności. Oznacza ona, że to ty musisz udowodnić, że przetwarzasz dane osobowe zgodnie z przepisami. Więc jeżeli odwiedzi cię kontrola Urzędu Ochrony Danych Osobowych, no to sprawdzone zostanie między innymi, czy i jak realizujesz obowiązki informacyjne wobec pacjentów, czy informujesz pacjentów o stosowanym monitoringu wizyjnym, jak przechowujesz dane pacjentów, zarówno te z dokumentacji medycznej, jak i na przykład właśnie z monitoringu, w jaki sposób udostępniasz dokumentację medyczną, czy dostęp do danych pacjentów mają tylko osoby uprawnione i jak to zabezpieczasz. Kontrola sprawdzi również treść upoważnień do przetwarzania danych, sprawdzi, czy te upoważnienia zostały udzielone wszystkim osobom, którym udzielone być powinny. Kontrola sprawdzi również, jak dokumentujesz proces przetwarzania danych, czyli czy posiadasz rejestr czynności przetwarzania, rejestr naruszeń, czy wykonałeś ocenę skutków naruszeń oraz analizę ryzyka, jak wyglądają formularze zgód i klauzul informacyjnych, czy zawierasz umowy powierzenia tam, gdzie jest to konieczne, czy wyznaczyłeś wreszcie inspektora ochrony dan- danych. Więc generalnie są to wszystkie aspekty związane z wdrożeniem ochrony danych osobowych czy wdrożeniem rodo w Twojej właśnie placówce. Wszystkie kwestie związane z tym, czy przestrzegasz zasad ochrony tych danych osobowych w procesie leczenia swoich pacjentów. To były te cztery organy, które właściwie mogą kontrollować zdecydowaną większość polskich przedsiębiorców. Natomiast jest też grupa instytucji, które są charakterystyczne dla postępowań kontrolnych przede wszystkim w placówkach leczniczych, choć oczywiście nie tylko. Pierwszą taką instytucją, która może zajrzeć do Ciebie z kontrolą, jest przede wszystkim Narodowy Fundusz Zdrowia, bo jeżeli żyjesz nie tylko ze świadczeń komercyjnych, ale i tych właśnie finansowanych przez N F Z, jeżeli kontraktujesz swoje świadczenia z N F Z, no to oczywiście fundusz dołącza do kręgu tych organów, które potencjalnie mogą zajrzeć do Ciebie z kontrolą. No i w toku takiej kontroli może zostać sprawdzone na przykład, czy nie wykazujesz przypadkiem do rozliczenia świadczeń niezasadnych, nieprawidłowych czy niezgodnych ze stanem faktycznym. Na przykład, czy nie przekazujesz do rozliczenia tego samego świadczenia dwa razy, czy nie zgłaszasz do rozliczenia świadczeń, których faktycznie nie zrealizowałeś, czy na przykład świadczenia, które sprawozdajesz, są zgodne z, z dokumentacją medyczną, bo taką dokumentację również N F Z bada. Czy przypadkiem nie pobierasz opłat od pacjentów za świadczenia, które są objęte kontraktem? Czy nie udzielasz świadczeń w sposób i w warunkach nieodpowiadających wymogom określonym w przepisach prawa? Czy na przykład nie masz wymaganego personelu lub masz niewystarczającą obsadę tego personelu, czy przypadkiem nie zawyżasz właśnie liczby etatów przeliczeniowych, czy przypadkiem nie wykazujesz w umowie z N F Z lekarza, który de facto nie udziela świadczeń, które masz zakontraktowane. N F Z na pewno może sprawdzić również takie kwestie jak brak wymaganego wyposażenia, brak wymaganych pomieszczeń, złe prowadzenie dokumentacji, więc to są tego rodzaju kwestie. Jest to zakres bardzo szeroki, więc warto w przypadku tych kontraktów funduszowych szczególnie zadbać o tę stronę formalno-prawną udzielania świadczeń i mocno tego pilnować, bo jeżeli wyniki kontroli N F Z pójdą nie tak jak trzeba, no to może cię to, może cię to słono kosztować. Kontrolę podmiotów wykonujących działalność leczniczą prowadzi oczywiście również Sanepid, czyli Inspekcja Sanitarna. I zakres kompetencji Inspekcji Sanitarnej jest bardzo szeroki. W odniesieniu do podmiotów leczniczych Sanepid sprawuje generalnie nadzór nad przestrzeganiem warunków higieniczno-sanitarnych w placówce medycznej.
Przy czym chodzi tu zarówno o warunki, jakim powinny odpowiadać pomieszczenia podmiotu wykonującego działalność leczniczą, jak i sprzętu oraz personelu medycznego. No i główne obszary zainteresowania sanepidu w przypadku podmiotów leczniczych to przede wszystkim warunki higieniczno-sanitarne pomieszczeń i obiektów, bezpieczeństwo radiologiczne czy system zapobiegania i zwalczania zakażeń szpitalnych. Zagadnienia związane z tak zwaną kontrolą epidemiologiczną, szczególnie istotne w tym, w tym okresie. Po kolei zatem, jeżeli chodzi o kontrolę pomieszczeń i urządzeń, to kontrola inspekcji sanitarnej może obejmować między innymi ogólną czystość placówki, czystość mikrobiologiczną, gospodarkę odpadami, w tym zwłaszcza odpadami medycznymi, stan techniczny sprzętu i urządzeń, realizowanie procedur związanych na przykład ze sterylizacją. Sanepid może sprawdzić również, jak postępujesz ze sprzętem i urządzeniami jednorazowego użytku, czy jakie masz wdrożone procedury higieniczne i w jaki sposób sprawujesz nadzór nad utrzymaniem czystości w swojej placówce. Z kolei kontrola epidemiologiczna koncentruje się generalnie na ocenie, czy system nadzoru epidemiologicznego w twojej placówce funkcjonuje prawidłowo. Sanepid sprawdzi przede wszystkim takie kwestie jak ocena ryzyka zakażeń, czy kwestie związane z monitorowaniem czynników alarmowych. Obecnie mamy stan epidemii, w związku z tym też szczególną rolę odgrywają wytyczne dla poszczególnych kategorii świadczeń zdrowotnych. Te wszystkie kwestie z pewnością będą czy mogą być przedmiotem zainteresowania kontroli inspekcji sanitarnej w zakresie właśnie tej kontroli epidemiologicznej. No i wreszcie trzeci obszar kontroli, który może być przedmiotem zainteresowania sanepidu, to tak zwane bezpieczeństwo radiologiczne. Ta kwestia obejmuje przede wszystkim zgodność funkcjonowania aparatury emitującej promieniowanie jonizujące czy pracowni R T G z przepisami prawa. W szczególności chodzi tutaj o zgodność z przepisami prawa atomowego i badane są przede wszystkim takie kwestie jak zezwolenia na wykorzystywanie aparatów R T G, zezwolenia na uruchomienie pracowni R T G, kwestie związane z wykonywaniem obowiązków inspektora ochrony radiologicznej. Czy masz takiego inspektora i czy taka osoba posiada uprawnienia do pełnienia tej funkcji. Na pewno kontrola będzie badała również legalność i stan techniczny urządzeń emitujących promieniowanie jonizujące, kwalifikacje personelu. No i wreszcie będą badane procedury medyczne, jakie masz wdrożone w swojej placówce związane właśnie z wykorzystywaniem urządzeń R T G w swojej działalności, czy może szerzej, nie tylko urządzeń R T G, ale generalnie urządzeń emitujących promieniowanie jonizujące. W odcinku numer pięć podcastu mówiłem Ci o kontroli organu rejestrowego w placówce medycznej i dziś przypomnę tylko, że, że tym organem dla podmiotów leczniczych jest właściwy miejscowo wojewoda, natomiast dla praktyk zawodowych właściwy organ samorządu, czy to lekarskiego, czy, organ, czy samorządu pielęgniarek i położnych, czy też fizjoterapeutów. No i jak pamiętasz, ten organ rejestrowy sprawdza przede wszystkim zgodność prowadzonej przez ciebie działalności z przepisami prawa, co oznacza, że kontrolujący skupiać się będą przede wszystkim na tym, czy twoja placówka spełnia wszystkie wymogi, jakie prawo nakłada na ciebie jako właściciela podmiotu leczniczego. Po więcej informacji o tym, jak przygotować się do kontroli organu rejestrowego, odsyłam Cię do odcinka numer pięć podcastu. Link oczywiście tradycyjnie w notatkach. O ile organ rejestrowy bada działalność podmiotu leczniczego pod względem zgodności z prawem, o tyle już minister zdrowia bada nie tylko zgodność z prawem, ale również przeprowadza kontrolę działalności pod względem medycznym. No i jeżeli chodzi o zgodność z prawem, no to wiadomo, że w zasadzie jest to ten sam zakres, o którym mówiłem w przypadku kontroli wojewody, więc nie ma większego sensu tego powtarzać. Natomiast w przypadku kontroli pod względem medycznym, no to oczywiście urzędnicy ministerstwa niekoniecznie muszą mieć na ten temat wiedzę. Co więcej, ustawa wprost stanowi, a ściślej ustawa o działalności leczniczej wprost stanowi, że czynności związane właśnie z obserwacją udzielania świadczeń zdrowotnych i ich jakością mogą wykonywać w trakcie kontroli wyłącznie osoby wykonujące zawód medyczny. I to samo zresztą dotyczy dostępu do dokumentacji medycznej w toku kontroli. No i w tym celu minister może prze- zlecić przeprowadzenie kontroli w twojej placówce na przykład konsultantowi krajowemu z danej dziedziny zdrowia. Może taką kontrolę zlecić organom samorządowym zawodów medycznych. Może ją zlecić medycznemu towarzystwu naukowemu czy uczelni medycznej, czy może też po prostu wynająć czy zlecić wykonanie takiej kontroli w twojej placówce jednemu konkretnemu specjaliście z określonej dziedziny medycyny.
Formalnie więc w takim przypadku kontrolującym będzie minister zdrowia, natomiast faktycznie czynności te będzie wykonywać zupełnie inny podmiot. Wśród organów uprawnionych do kontroli działalności leczniczej nie możemy zapomnieć również o Inspekcji Ochrony Środowiska, bo to właśnie ta inspekcja sprawdzi, czy przestrzegasz przepisów dotyczących gospodarki odpadami, a zwłaszcza odpadami medycznymi. Kontrola I O S I u sprawdzi, czy prowadzisz ewidencję odpadu, czy masz podpisaną umowę na wywóz odpadów, czy zarejestrowałeś się w systemie B D O, jak segregujesz odpady medyczne, czy nie mieszasz ich z komunalnymi, czy wreszcie wytwarzasz odpady zakaźne i tak dalej, i tak dalej. Więc to są tego rodzaju kwestie. Więc jak widzisz, ta lista organów potencjalnie chętnych, żeby cię prześwietlić, jest całkiem, całkiem długa. A gdy do tego dodasz jeszcze na przykład prezesa Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, który może cię skontrolować w zakresie dotyczącym warunków używania wyrobów medycznych, to ta lista staje się jeszcze dłuższa. A pamiętaj, że jest jeszcze na przykład Rzecznik Praw Pacjenta. I on co prawda nie prowadzi kontroli takiej sensu stricte, natomiast może wszcząć na przykład postępowanie wyjaśniające, żeby ustalić, czy przypadkiem nie naruszasz tak zwanych zbiorowych praw pacjenta. I <laughs> jak więc widzisz, jest więc wielu potencjalnie zainteresowanych sprawdzeniem tego, jak prowadzisz swoją działalność i czy przypadkiem nie naruszasz przy okazji obowiązujących przepisów. Co jednak ważne i co chciałbym, żebyś zrozumiał czy zrozumiała, nie jest moją intencją absolutnie straszenie cię. Bardziej chodzi o to, żebyś miał czy miała świadomość tego, kto może cię odwiedzić w celu innym niż leczenie, bo wychodzę z założenia, że świadomy przedsiębiorca zawsze śpi nieco spokojniej. Na dziś to tyle. Zanim się jednak rozstaniemy, pamiętaj, że możesz ten podcast zasubskrybować w aplikacji, w której go słuchasz, a dzięki temu na pewno nie przegapisz żadnego odcinka. Zapraszam Cię również do lektury mojego bloga prawo dla zdrowia kropka p l. Tymczasem dziś dziękuję Ci bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!